Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie razem z moim chłopakiem Jakubem. Przyjechaliśmy do stajni i dzisiaj będę skakała na wentylku. Pokerek już, jak widzieliście w poprzednim filmie, powoli się wdraża, ale to jeszcze nie jest czas na skoki. Natomiast dzisiaj z wentylkiem sobie coś poćwiczymy. Zobaczymy, co jest w ogóle poustawiane na hali. A jak nic nie ma, to, to na pewno coś wymyślę i zobaczymy, jak pójdzie. Generalnie nie ogarniam tej pogody. Wczoraj padał deszcz, przedwczoraj była też taka ładna pogoda, słoneczko i dzisiaj znowu ładna pogoda, słoneczko, trochę wieje, ale mimo to jest cieplutko, także fajnie czuć już tą wiosnę. Cześć, Wentylek! Chłopak zarżał, ale nie zdążyłam nagrać. Cześć! Cześć! Heju! Siedzisz? Chodź do mami. Chodź tutaj. O, ty, łajdaku zdradziecki. On myślał, że coś po prostu masz dla niego i go oszukałeś. Chodź. Chodź, chodź. Zobacz, ja mam. Nie, chodź do mnie. Chodź. Ej no, weź, oszukałeś go. Cześć, maluszku, ty mój, cześć. Cześć. Zaczęliśmy już czyścić wentylka, jest jak zawsze umorusany. Kuba, mógłbyś mi pomóc czyścić.
Nie. To nie moje, to nie jest mój koń. Mój koń to jest koń poker.
Poker. A w paszporcie kto jest zapisany na właściciela?
Pas, w paszporcie to się nie liczy.
A na umowie?
No mówię też nie.
A co się liczy?
Kto użytkuje?
To też je użytkujesz. O Jezu, jaki on jest brudny. Ja nie wiem.
Szybciej tą szczotką musisz machać.
Co?
Szybciej tą szczotką.
Szybciej się nie da. Dobra, już wypada z rąk. To nie jest taki hop siup, jak ci się wydaje. Jest mi gorąco już.
Ciepło? Rozgrzałaś się?
No. Ale chyba jeszcze choróbsko mnie trzyma, to też dlatego. Ech. O Jezu, to brudnas.
Ubieramy się. Ostatnio mi się oficerka zaczęła chyba rozwalać. Coś z zamkiem jest nie ten teges. Bo mi się rozwarstwia. Wczoraj go zapinałam ze trzy razy. Zobaczymy jak dziś. Chyba czas na nową oficerkę. O, widzisz?
To zamek, to, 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 to trzeba kombinerkami ścisnąć i będzie git.
A ściśniesz?
Nie mam kombinerek.
A w domu mamy?
Mhm.
Aaaa!
No Miśka nie mamy całego dnia.
No co ja ci zrobię, że... O. O, o. Dobra, już git, nie?
Tak.
Dobra. Ale tylko w tej lewej.
No to prawo się kup, to, to lewo się kupi, a prawo zostanie stare.
Aha. Słabe rozwiązanie. Co, przyciśniesz mi kombinerką?
No.
O, Jezu, jaki ciepło jest. Upociłam chyba się już. Kurteczka. Pyk, pyk. Cieńsza.
Powiedz coś.
Coś. Bacik i sio.
Lążę, lążę, krawaty wiążę. Uwaga, przechodzę.
Wow, jaki rzut.
Co?
Jaki rzut, wow.
No. To doświadczenie. Dzisiaj będziemy też jeździć na wędzidle, skakać. Zobaczymy, czy będzie ok. Bo ostatnio całkiem nieźle chodził na nim. Ale zobaczymy jeszcze, jak w skokach się sprawdzi i w ogóle. Bo to dopiero nasza druga jazda będzie, więc dajmy mu się jeszcze może przyzwyczaić i dajmy szansę dla tego wędzidła. O, mama się nie dopieściła.
Tyłu. Nie, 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 to nie jest do ciebie. Ty przyglądaj, nie patrz na razie.
Proszę Państwa, ustawiłam już tutaj parkour. Te dwie przeszkody na linii były. Dałam jakieś trzy stacjonaty, drągi zostawiłam, także dzisiaj sobie trochę, wiecie, takich rzeczy porobimy, może trochę takich wygięciowych, gimnastycznych, żeby tutaj coś skoczyć, przejść do kusa, na drągi. Zobaczymy, jak wyjdzie, jak zawsze czysty spontan. No i jedziemy. Zobaczymy też, jak będzie w ogóle na wędzidle. Jak będzie kijowo, to wzięłam haka w razie co, żeby zmienić, jak będzie naprawdę źle, ale zobaczymy, jak to wszystko nam pójdzie, nie? No, wędrek już praktycznie rozstępowany, Kuba z nim pochodził w ręku, jak e, ja tu ustawiałam, także jedziemy kłusiem. Ale leń.
Piwo? O tak, dobry koń. Super, tak idzie koń. Tak jest. Tak jest. Super. Tak. Tak jest. Tak. Nie działa.
Zawsze tak robię.
Super. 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 Super.
Nie pasuje mu chyba.
Nie, po prostu źle się wybił. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Ja mam plecy, musimy się zacząć. No szybko leci, kurde. I ta ostatnia pula jest taka mocno wciśnięta, a nie jestem w stanie go tutaj zwolnić. Tak. Wow, to już sześć. Przegięłam.
Sra. No ja nie będę tego po całej hali zbierał.
Super! Tak, jest super. Drogi sobie idziemy. Na ochroniarkę. Jej.
Co się cieszysz?
Super! Super! Bardzo dobrze. Niebieska. Tamta, bo z balonami.
To znaczy jak? Ja cię nie rozumiem. To dawaj, miśka, skaczesz, skaczesz dwa dziesięć. Wyżej?
Dobra, dobra, ale zanim zobaczycie, co się wydarzyło dalej
I jak pokonaliśmy naszą największą przeszkodę po tylu latach,
zostawcie proszę subskrypcję. Niewiele nam brakuje do sześćdziesięciu pięciu tysięcy. Strasznie chciałabym osiągnąć ten cel, więc będę mega wdzięczna za każdego suba. Dzięki.
My już po, zmęczyłam się niemiłosiernie, ale pewnie też dlatego, że cały czas trzyma mnie ta choroba. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale koń dzisiaj to był po prostu taki wymiatacz, tak dobrze szedł. To wędzidło, powiem wam, że no niezłe jest, całkiem git. Przyjemnie mi się na nim jeździ. Są momenty, gdzie tam no coś tam nie tego, ale generalnie naprawdę dobrze i w tych skokach i, i to była całkiem niezła kontrola. O, o aż puściłeś bąka. Także wędzidło na pewno na duży plus, bo te wszystkie wcześniejsze, które testowałam, no tragedia. Zobaczymy, może kupię własne, bo całkiem, całkiem naprawdę git. Jeszcze mamy czas, żeby sobie go potestować. E, tutaj nikt mnie nie pośpiesza, żebym już odsyłała, także no spoko było, naprawdę. Koń złoto i, i to jest to, co, co kiedyś czułam na nim skacząc, tą pewność, e, wiedzę, że on zawsze skoczy i, i tą taką chęć po prostu do tych skoków. Także trening oceniam na duży, duży plus, naprawdę było dobrze. No, wentylek to się spisał, trochę mi w tej linii gnał i tam do tej drugiej nie, nie pasowało, ale, ale to wiecie, jeszcze się wypracuje. Fajne, że jest chętny taki do przodu. No i to, te ostatnie dwa skoki z tymi e, wyższymi stacjonatami, co pokonaliśmy. No ta pierwsza, ten pierwszy skok to był naprawdę mega, mega dobry, w tym drugim też, chociaż już zahaczył, no i ja nie oddałam tak ręki, nie wyszłam, bo trochę się zdygałam. Ale, ale myślę, że kwestia, wiecie, wprawy i będzie dobrze. <laughs> Kuba. Chyba nie będzie biegu za ciastko. Ale może jak dasz?
No, patrz na uszy, patrz. Jo.
Nie, no weź, bo on później mi szpera po kieszeniach. Kurde, ja go próbuję tego oduczyć, a ty specjalnie to robisz. Nie wszystkie naraz. Możesz odpiąć mu na chrapnik. Nie, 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 w jasne spodnie, no co ty, w niego wytrzyj.
Gdzie? Trafi.
Nachrapnik, pod, pod chrapami. Pod, pod brodą jakby. Chodź tu z tej strony, no. To, no. Tutaj z tej strony. No, będzie mu łatwiej jeść. Super konik był dzisiaj. Zasłużył na ciastki. Dobra. Fu, no. Nie, no nie w jasne. No wytrzyj od nie, o niego. Sio mi z tym łapa- No i ubrudziłeś mnie.
I tak do prania.
Nie, no jeszcze założę je z dwa razy. No co się cieszysz? No tak, nie będę prała.
Tu fajnie.
Idziemy do stajni. Kuba, weźmiesz ten, te rzeczy? O.
Taka.
Nie. Tylko o głowie i... I hakamorę. Idziemy. Ale cieplutko jest. O, Christian idzie. Christian to jest Christian, nasza stajenna gwiazda. Christian, pomachaj dla widza. Gorzej im?
Patrz.
Jezu, ale jak?
Wziąłem jak to nie.
Co tam się dzieje?
Widziałeś, jak poker go kopie?
O, właśnie widzę.
I to mocno tak dostał już.
No bo jak nie szanuję przestrzeni, wyjdź, Wentuś.
Ale patrz, ale patrz.
Trzymaj, trzymaj Wentyla, bo on do mnie tu lezie.
Ale patrz. Podchodzi i się będzie gryzł za kantarem.
A, po poker?
No.
Prowokuje? Wiosna. Wiosna idzie. Wolne dzisiaj ma, to zobacz, odwala mu. No tak, wzięłam dla ciebie ciastko, żebyś proszę uzupełnił kalorie. Kogoś uśmiechnij się. O, o, no proszę, no. Proszę. Smacznego. Końska cukierenka się poleca. A te łobuzy co? O matko Boże, oni się przecież zaraz wywrócą.
No oni we dwóch, wiesz co robią? Łapami przednimi do siebie skaczą.
Widzę właśnie.
Tak śmiesznie, tak ty.
No ej, ej, Kuba, trzymasz go, a mnie za... Fuj.
On mnie zaraz podepcze, on mnie rozciągnie.
Zobacz, on mnie za bark złapał. Całą mnie oślinił. No. Idź, nie mam już nic dla ciebie. Ale jaki zły, ojej, jaki zły. No i co? Widziałam wszystko, co robicie. Stary w końcu się na coś przydał. Nie tylko jako kamerzysta, ale też luzak. Schłodził wentylkowi nogi. Idziemy odprowadzić go na pastwisko, ale cieplutko się fajnie zrobiło. Ile jest stopni? Z dziesięć? Fajnie, przyjemnie. A ty całą buzię? Myślisz, że ja nie widziałam, co robisz? O, masakra.
Nie wiem chyba jak konie leżą.
Nie widziałeś, jak koń leży? Odpoczywa sobie. Zak. Co ty już zdjąłeś mu kantar? Jaki ty jesteś głupi. Idź. A jakby ci uciekł? O, właśnie o tym mówię. Weź, rozwiń. <laughs> Kuba! Z tobą to zawsze. Czy ty się nie nauczysz, że najpierw konia wprowadzasz na pastwisko, a później go rozpinasz? Mało razy ci poker uciekł? Za mało, nie? Byś ganiał i go łapał. Pawentylek. Pobiegł. Pewnie będzie się tarzał. Patrz, będzie się tarzał.
Co?
Będzie się tarzał.
Nie.
Tak. Zobacz, zaraz.
On tylko kopie.
Trzy, dwa, jeden i cyk.
A czemu?
Po treningu. Sklejoną ma sierść. Coś drapu drapu zrobię chociaż. O Jezu. Idziemy się przywitać z Pokerkiem. Cześć!
Cześć.
Masz coś dla Pokerka?
Nie, a ty?
A widzisz. Ja też.
A ja mu coś dam.
Ja nie mam. Cześć! Trzeba iść po smakołyki do stajni.
Dobra, to dziś się obejdzie bez...
Dzisiaj dieta?
Ta, zobacz, jak to wygląda. I tak ma energię od cukru.
<laughs> Cześć, Elwisek. Co tam?
Taki kantar ładny miał.
Rozrabiacie? Mhm. Żaden teraz nie chce się przyznać. Teraz niby miłość, tak? Braterska. No ładnie. Koniki będą dzisiaj mieć niespodziankę na kolację. O, już zrobiłam jedzonko, ale proszę bardzo, marchewka dla wentylka i marchewka dla Pokerka. To dla koni. Marchewka.
Dawno nie jadłem takiej zwykłej samej, samej.
Aha. No zostaw, jedna dla, musi być dla Pokerka, druga dla wentylka. Chodźcie! Pokazywałam wam już, jaki paśnik dostały. O. Przyszliśmy dać konikom jeszcze marcheweczkę. O, proszę bardzo, marcheweczka, Rudzia. Ugryźć kawałek. Kawałek. Drugi kawałek musi być dla wentylka jeszcze. O, proszę. Ja chcę, no i to jest mój koń i moja marchewka. No przestań, proszę. Ojej, o Jezus, palcami prawie. No teraz się od nas nie odczepią. Aaa! <laughs> Halo, bez przeginy. Ej, uspokój się. Nie ma. Możesz dać buziaka dla widza. Buziak dla widza.
Wszystko będą w porządku.
To gdzie będziemy pastwiska?
Nie wiem, czy to dobrze.
Wystarczające. Ja bym jeszcze większe zrobiła. Buziak dla widza. Buziak. Dobra, nara. Ładne jesteście, koniki. No dobrze się tak na kimś oprzeć. <laughs> Poker, chodź! No i patrzcie, idzie się do koni z marchewką, a one jeszcze nie podejdą do ciebie. O! Chyba podejdzie, chodź. Aha. <sighs> Co się boisz?
Daj marchewkę.
Nie, to jest moja marchewka.
Nie mam. Chodź.
Proszę. Marchewka. Ten jest bardziej kulturalny. Nie? Jak tam? Wiosnę czujesz? Jak ci? Dobrze? No. Fajnie, co? Wy też macie paśnik, tak? Wow. Paśnik? Co tak patrzysz? No jedz paśnika. Pokaż, jak się je z paśnika. No pokaż! Mhm.
Nie pokażę.
On nie pokaże.
Nie jest głodny po prostu.
On patrzy na nas.
Patrzcie, co robimy.
Przytulamy się. Chcesz się przytulać? Zazdrośniku? <laughs> O.
No, ze złości tamtego pobiję.
Wiesz co? Odsuńmy się dwa kroki.
Czemu mnie tak odepchnęłaś?
Idziemy do tyłu. Chcesz dostać ten? Z kopyta?
Nie. A ty?
Ja też nie.
No to do tyłu.
O, prezentacja.
Delikatnie.
<laughs> No. A poker jak ostatnio się wgryzł. Tak całą paszczą. No ty.
No, dobre to było.
O, prezentacja. Yeah. Fajnie. Też będziemy mieć takie paśniki? U siebie?
Mm-mm, mm-mm.
A jakie?
Teraz będzie korytarz paszowy i paszowozem będzie chodził.
<laughs> Jo, na pewno. Paszowozem.
Mnie plecki bolą i masa.